W ramach ostatniej rewizji ocen ryzyka krajów, które przeprowadziliśmy, można to podsumować no, jednym w zasadzie zdaniem, że niestety, ale ryzyko przedsiębiorstw na świecie rośnie i dotyczy to wielu krajów na świecie. Oceny ryzyka krajów, które prowadzi Coface, są podobnym narzędziem, które stosują agencje ratingowe. Natomiast my tutaj skupiamy się nie tyle na ocenie kraju jako emitenta długu publicznego, co robią właśnie agencje ratingowe, ale na ocenie sektora przedsiębiorstw, ryzyka niewypłacalności przedsiębiorstw w poszczególnych krajach. I oczywiście bierzemy pod uwagę podobne wskaźniki jak agencje ratingowe, czyli chociażby wskaźniki dotyczące sytuacji gospodarczej, finansowej, politycznej w danych krajach, ale dodajemy do tego także nasze doświadczenia płatnicze, to co dane płynące z naszych wewnętrznych baz, plus dodatkowo ocenę klimatu biznesowego. I w ramach tej ostatniej rewizji ocen dokonaliśmy zaledwie tylko dwóch podwyższeń ocen, a aż dziewiętnastu obniżeń ocen. Obniżenie oceny jest równoznaczne z tym, że ryzyko wzrosło. Zaczynając od tych dwóch podwyższeń, były to kraje takie jak Brazylia i Angola, te, które są bardzo silnie uzależnione od rynku surowców i one, można powiedzieć, przynajmniej krótkookresowo, tamtejsze przedsiębiorstwa korzystają także z tego, że ceny surowców wzrosły. Natomiast pozostałe kraje, te dziewiętnaście, gdzie dokonaliśmy obniżeń oceny, ocen, no tutaj większość krajów, bo aż szesnaście pochodzi z Europy i w tym także Polska, której to cena spadła z poziomu A trzy do A cztery. Ja przypomnę, że skala jest od A jeden, poziom taki najbezpieczniejszy, najniższego ryzyka, poprzez A dwa, A trzy, A cztery, które można mówić, że są jeszcze poziomami ryzyka akceptowalnego. Dalej mamy B, C, D, E, E to już ryzyko ekstremalne, jak na przykład Syria, gdzie ciężko jest prowadzić działalność biznesową. No ale właśnie, obniżenia ocen to głównie Europa. Europa, która jest zależna od gazu płynącego z Rosji i nadal nie wiemy, jak te kolejne miesiące, zwłaszcza miesiące zimowe, będą się kształtowały. Już teraz widzimy, że firmy, przedsiębiorstwa muszą więcej płacić za energię, za wkłady do produkcji, za części, za komponenty. To oczywiście nie, nie tylko w Europie, ale także w, na całym świecie. Natomiast no, naszym zdaniem tutaj sytuacja zmieniła się w porównaniu do tego, co widzieliśmy chociażby od początku pandemii. Przypomnę, że w pierwszej fazie pandemii, w pierwszych fazach pandemii mieliśmy dosyć duże wsparcie środków rządowych, środków quasi-rządowych, które pomagały przedsiębiorstwom zachować płynność. One już w zasadzie zostały wycofane, tylko w nieznacznym stopniu czasami wspomagają firmy. No i to się przekłada na wyższe ryzyko niewypłacalności przedsiębiorstw. Już widzimy, że nie tylko opóźnienia płatności wzrosły, ale także w wielu krajach zaczęły rosnąć także niewypłacalności, upadłości przedsiębiorstw. W związku z tym, no niestety, była dosyć krótka i szybka droga do tego, aby mieć bardziej pesymistyczne spojrzenie na ryzyko przedsiębiorstw w wielu krajach na świecie.